Spojrzała na mnie, a mnie prąd złapał, przeszedł. Przeze mnie prąd. Tak jakby mnie, miałbym kabel i prąd przeze mnie przeszedł.
Wróciłam do domu, mamusia się pyta, no jak tam zabawa? Mówię, mamusiu, jeżeli wyjdę za mąż, to tylko dla, za takiego chłopca, który tak tańczy jak ten Janek.
Nie ma nic piękniejszego w życiu właśnie jak miłość. Nie ma nic piękniejszego, proszę panią, jak kochać i być kochanym.
Jeśli podoba Wam się to, co robią SKRAWKI, to zachęcam Was do polubienia tego filmu i subskrypcji. Będzie to duża pomoc dla dalszego rozwoju kanału. Dziękuję, że jesteście i do zobaczenia.
Nazywam się Jarosiewicz Maksymilian. Mam dziewięćdziesiąt trzy lata. Od szesnastego roku życia jestem fryzjerem. Pracuję w tym zawodzie, pracowałem siedemdziesiąt pięć lat. E, trzy miesiące temu, proszę panią, jak e, rozstałem się z tym zawodem.
Nazywam się Barbara Olszewska. Wczoraj ukończyłam dziewięćdziesiąt lat. Czuję się tak, powiedziałabym, niekoniecznie na dziewięćdziesiąt, może troszkę mniej. Ale jak ja opowiadam koleżankom, że mnie coś boli, to mnie i tak nie wierzą, bo mówią, że ja szybko latam. A, ty to nie jesteś chora, bo ty szybko latasz. A ja od urodzenia tak, mam tak zwane A D H D. <laughs> I ja zawsze muszę szybko.
Elżbieta Korelin, lat mam osiemdziesiąt cztery, jestem z Warszawy, urodzona w Warszawie. Byłam nauczycielką, a w ogóle jestem zamiłowaną turystką. Na każdej wycieczce kupowałam sobie taki, jak to się nazywa, przewodnik chyba o danej miejscowości. I mam cały zbiór tych. I czasem, czasem sobie zaglądam, bo przypominam sobie.
Nazywam się Marianna Bloch. Mam osiemdziesiąt pięć lat, szóstego grudnia skończę teraz. Księgowa byłam w różnych instytucjach. W domu lubię gotować, sprzątać, a tak to raczej nie, nie mam jakichś specjalnie pasji.
Ma pani rodzinę?
Mam córkę.
Waldemar Pyra z Warszawy. Mam lat, jeżeli dożyję do marca, a już mamy grudzień, to będę miał równe dziewięćdziesiąt osiem lat.
Co, na stówkę wyglądam? Zawodowo pracowałem jako tokarz, później pracowałem jako kalkulator, a w wieku czterdziestu lat poszedłem na kurs przygotowawczy na wyższą uczelnię i zacząłem studiować na Politechnice Warszawskiej, Wydział dla Pracujących. I jestem inżynierem.
Janina Konarzewska. Urodziłam się na Podlasiu, ale od trzynastego roku życia mieszkam w Warszawie. Technikum ekonomiczne skończyłam i pracowałam właściwie jako ekonomistka.
W biurze. Całe moje życie. piętnaście lat w Instytucie Technologii Elektronowej, w Alei Lotników taki był i dwadzieścia lat ponad w Szpitalu Dzieciątka Jezus na Lindleya w dziale aparatury. Zajmowałam się sprzętem medycznym.
Wanda, urodziłam się w Warszawie, rodziców też miałam z Warszawy. Jest jedynaczka. Wszystkie moje oszczędności to wydawałam na podróże i krajowe, i zagraniczne. W szkole podstawowej to siedziałam przy atlasie i tak, tu bym chciała być, tu. No i jednak zrealizowałam dużo swoich marzeń turystycznych. Szczególnie Indie na mnie zrobiły wrażenie duże, no bo ludzie mieszkali i w pałacach, i na ulicy. Jak miał łóżko, to, to mówili burżuj w cudzysłowie.
Czy pamiętają Państwo swoją pierwszą miłość?
Miłość? Oczywiście, no. Każda miłość jest pierwsza, <laughs> jak mówi przysłowie. Ale proszę panią, pamiętam, tak. To był rok, proszę panią, czterdziesty piąty, kiedy miałem osiemnaście lat. No, niefortunnie się skończyła ta miłość, bo ta moja pani chciała, żeby się żenić, a jeszcze przez to miałem trochę szkoły i tak dalej, więc ta miłość zakończyła się tak dość niefortunnie. A żonę poznałem, kiedy ona miała szesnaście lat, a ja miałem dwadzieścia. Tak. Ja byłem jej pierwszą miłością i ona była chyba pierwszą kobietą w moim życiu. Tak.
Pamiętam moją pierwszą miłość, absolutnie. Poszłam na zabawę. <clears throat> Poprosił mnie taki chłopiec, bo ja byłam tańcownica, byłam szczupła, taka A D H D to wiadomo, do tańca i do różańca. No poprosił mnie taki chłopiec, który też był tańcownikiem i na owe czasy w mojej młodości miał taki motor na cały powiat najlepszy. No to ja byłam wyróżniona, że on chciał ze mną się bawić. Kiedy mnie odwiózł do domu, wróciłam do domu, mamusia się pyta, no jak tam zabawa? Mówię, mamusiu, jeżeli wyjdę za mąż, to tylko dla, za takiego chłopca, który tak tańczy jak ten Janek. Mamusiu, jak on dobrze tańczy. Mamusiu, to... Mamusia się uśmiała, mówi, no dobrze, pożyjemy, zobaczymy, może jeszcze ten taniec zamienisz na inny <laughs> zawód.
No i to była moja pierwsza miłość, ale zawiodłam się na nim, dlatego że przychodził, tak, zawsze prosił. U mnie w domu to trzeba było się najpierw pomodlić. Ja nieraz myślałam, że on już poszedł, bo tatuś mówi, no to się pomodlimy, jak Basia wcześniej wychodzi w domu. No i klęczeć trzeba tu zmówić litanię jakąś tego. A ja sobie myślę, pewnie wyszedł, zmartwiona jestem bardzo, ale wstaję, patrzę i on też wstaje z kolan, czekał. No i tak było już prawie, że z mojej strony akcept, choć nie byliśmy jeszcze po słowie. Ale on kiedyś pojechał gdzieś tam na jakieś wesele i tam była moja koleżanka taka dosyć bliska. No i z nią się zakolegował i ona się później chwaliła, a to to, a to tamto, a to całowali się, a to nie to. Już od tej pory nie podałam mu ręki, ani nie spojrzałam w tą stronę. Nawet ciotka przyjeżdżała z przeprosinami. Nie, koniec.
Myśmy nie mieli mieszkania po wojnie, bo ja się w okupacji urodziłam i matka moja naraiła mi młodego policjanta. A mnie to nie odpowiadało. To raz, a drugi raz, ale to nie była miłość, taka prawdziwa miłość. A drugi raz też mi naraiła, ale przez kogoś czy przez sąsiadów, takiego pana, który był prosto ze wsi. I tak chodził, tak się ubierał, też mi nie pasowało, ale miał mieszkanie na Żoliborzu. I matce zależało ze względu na mieszkanie, żebym wyszła za niego za mąż. Ja mówię, mamo, poczekamy jeszcze, bo papiery były złożone w gminie i mówię, to poczekamy jeszcze trochę. No i dobrze, żeśmy poczekali, bo później <laughs> dostaliśmy to mieszkanie z gminy. Ale taka prawdziwa miłość to chyba była ta, co wyszłam za mąż. Pamiętam, bo ja z Pragi pochodzę, no to pamiętam, jak żeśmy byli w jakiejś małej restauracji i on mi się oświadczył w tej restauracji. Powiedział, że mnie kocha. No i, i po, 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 po różnych spotkaniach, bo już często się spotykaliśmy, czy zostanę jego żoną. No więc żeśmy jeszcze, ślubu nie było, ponieważ nie było mieszkania. Dopiero jak otrzymaliśmy to mieszkania z kwaterunku, no to nastąpił ślub.
sześćdziesiąt dwa lata przeżyłam z mężem. Trzy lata temu zmarł. Bardzo dobry mąż był, tak dbał o mnie, koch, zawsze mówił, że mnie kocha. Zawsze mu się podobałam. No, pomagał mi we wszystkim. Nie pił tyle, że tam no, gdzieś na uroczystościach, ale nie był alkoholikiem, nie palił papierosów.
No, taki wzorowy mąż. W rodzinie mojej bardzo go wszyscy kochali, lubili, bo zgodny był dla swojej rodzi- dla mojej rodziny bardzo taki był kochany. No i dla swojej też.
To była pierwsza miłość?
Pierwsza miłość, tak.
I jak się poznaliście?
Na weselu u jego kuzynki i raczej moja kuzynka, a jego kuzyn. Także żeśmy się zapoznali. Ja byłam jeszcze wtedy w liceum. Miałam chyba osiemnaście lat, bo jeszcze warkocz. I, a on był w wojsku, bo pięć lat ode mnie starszy mąż był. I przyjechał właśnie z wojska na wesele i ja mu się już jako żołnierzowi podobałam. Ale szybko musiał odjechać, bo tylko się tam zwolnił na parę godzin. Ale mówi, że o mnie myślał i tłumaczył, że mu się podobała jakaś dziewczyna na weselu. A ja też o nim myślałam, bo taki pierwszy rzut oka też mi się podobał właśnie.
Żona mnie znalazła, bo byłem w, w Lubelskim, tam, gdzie tam pochodzę stamtąd, z kolegą ze szkoły. E, przechodziliśmy <clears throat> przez to miasteczko Parczew, to miasto się nazywa Parczew. I chodziliśmy i w pewnym momencie żona wychodziła z, z dwoma koleżankami na godzinę szóstą czy tam tego do kościoła wieczorem. I tak, proszę panią, jak wyszła z, z domu i na chodnik i myśmy tak przychodzili, spojrzała na mnie, a mnie prąd złapał, przeszedł. Przeze mnie prąd. Tak jakby mnie, miałbym kabel i prąd przeze mnie przeszedł. Ja mówię do tego kolegi, co to za kociaki, kociaki, bo w tym tamtym czasie to dla nie kobiety się mówiło kociaki, bo dzisiaj to jest inaczej. Kociaki, mówię cicho, bo ona się szanujące dziewczyny. Aj, piękne dziewczyny, to we trzy piękne dziewczyny, naprawdę. Ale żona była najpiękniejsza. Tak spojrzała na mnie, tak jak pani na mnie, prąd przeszedł. I poszły. Ja mówię, mm. Poszły do kościoła, bo to na szóstą godzinę wchodziły do kościoła. Ja mówię, to zapoznaj mnie z nimi, z nimi. To chodź, to zaczekamy. Wracają z kościoła, myśmy się zapoznali, proszę panią, tamtego. No i odprowadziliśmy też żony, żonę, <clears throat> e, proszę panią, pod, pod mieszkanie. I proszę panią, od tamtej pory tak, proszę panią, co dwa, trzy tygodnie, tam wcześniej nawet jeździłem i z żoną się spotykałem. Ale to długo nie trwało, bo to trzy, cztery miesiące trwało tylko. I wzięliśmy ślub.
W sześćdziesiątym, sześćdziesiątym, proszę panią, roku wziąłem ślub z żoną.
Jak miała na imię?
Zenobia.
To była pana pierwsza miłość?
Pierwsza miłość.
W moim życiu, tak jak mówiłam, zdarzyła się miłość, prawda? No tak, tak, zdarzyła się, aż miałam no, troje dzieci. I, i tego ojca w domu i, i, i jeszcze zakochałam się. Naprawdę. Nie wiedziałam, że tak można, ale tak można. Tak można. No i to było piękne i w ogóle, ale nie skończyło się to dobrze.
No i wyszłam za mąż nie za takiego, którego ja bardzo kochałam, bo za takiego, co mnie znów bardzo kochał i chciał się zabić, jak nie wyjdę <laughs> niego za mąż. Mo-, moja siostra cioteczna, już mężatka doświadczona, powiedziała, słuchaj, naprawdę musi być tak w małżeństwie, że to chłop ma bardziej kochać niż kobieta. No, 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 tak mnie tam przekonywała. No i w końcu, jak on miał się zabić, no to ja musiałam za niego wyjść. No i było tak, jak było. Raz lepiej, raz gorzej, ale przeżyliśmy te dwadzieścia osiem lat. No i on później gwałtownie na raka zmarł. No i zostałam sama. Byłam stosunkowo młoda, miałam pięćdziesiąt tam z groszami, ale nie powiem, że się tam do mnie ktoś nie przystawiał, ale wszystko mnie przeszkadzało. Ten flykał, ten znów tam coś, ten, no nie mogłam. Ten znów jakiś w niedzielę mówi tak, to może się w niedzielę umówimy. A ja mówię, jesteś religijna, do którego kościoła chodzisz? Ja mówię, no jak to do którego jeden mamy? A on mówi, nie, podaje mi tam jakąś ulicę, wtedy akurat byłam w sanatorium w Busku. A ja pomyślałam sobie, aha, my tą z koleżankami żeśmy chodziły tą ulicą, to taki budynek zabity dechami, tam są Jehowie. Ja mówię, jesteś Jehowy? A on mówi, tak będę miał prelekcję, przyjdź. O, jak już ruszyłam w drugą stronę, to już mnie nie ujrzał więcej, wychodziłam innymi drzwiami.
Czym jest miłość?
Miłość to jest po prostu, proszę panią, uczucie, że człowiek nie powinien nic innego czuć od drugiego człowieka. Że przypuśćmy, jak kogoś kocham sercem i duszą, to nie znaczy, proszę panią, żeby z tego powodu ktoś mnie jakoś materialnie wynagrodził. Uważam, że, że miłość, proszę panią, to jest uczucie, proszę panią, bo nie ma nic piękniejszego w życiu właśnie jak miłość. Nie ma nic piękniejszego, proszę panią, jak kochać i być kochanym.
Miłość to jest szacunek przede wszystkim i zgoda, żeby jakoś wzajemnie się tolerować.
No myśmy z mężem mieli takie zgodne charaktery, że, że tak jednakowo żeśmy myśleli. Oszczędzać, coś kupić, mieszkanie czy samochód. To we wszystkim żeśmy się dogadywali.
No, miłość. Miłość to jest piękna rzecz, <clears throat> ale też i bardzo trudna. Bo przez tą miłość to człowiek doznaje różnych uniesień pięknych, ale też i łzy wylewa nieraz. I jest bardzo ciężko nieraz przetrwać.
Miłość to jest to, że się szanuje, jeden drugiego szanuje. Jeden drugiego szanuje. Proszę pani, nie to, że będę tam jakoś odrzuca to tam, nie, tylko proszę panią, przez długie lata. Jak wychodziłem do pracy jako fryzjer, to żona też pracowała, tylko żona pracowała w instytucie tego, w Instytucie Łączności w Miedzeszynie. To prowadzi zawsze całowałem policzek, a jak nie, to w ramię. Jak wychodziła i czy przychodziła, to ja w ramię całowałem. Proszę pani, to jest to. A nie to, tam jakaś awantura, kłótnia, to czy tamto, tak nie. To, to od czasu do czasu jakieś są nieporozumienia, ale to zawsze to bywa w małżeństwie, w każdym jednym małżeństwie. No ale każde słowo się liczy.
Przede wszystkim zaufanie, no i wspomaganie siebie we wszystkich, prawda, że tak powiem, kłopotach życiowych. A, a były takie kłopoty, bo z mężem jechaliśmy i mieliśmy wypadek samochodowy. Jak ja się śmieję, że mam dwa przekleństwa, złamany kark i cudze dzieci uczyłam.
No, miłość może być u młodych taka związana z seksem, ale miłość też może być matczyna, miłość może być taka koleżeńska nawet i w ogóle. Także ja miło, <clears throat> miłość rozumiem w takim wielkim, no, w tej wielkiej palecie takich różnych doznań.
Hmm. Znaczy miłości chyba są, można by tak powiedzieć, że z kilka. Najważniejsza w moim odczuciu jest miłość matki do dziecka. Najważniejsza. Nie ma większej. Matki do dziecka, matka oddaje życie za dziecko. I nie zastanawia się. To jest po prostu ból, jeśli się coś dzieje z dzieckiem, jest nie do opisania. Natomiast miłość do mężczyzny na przykład jest też ważna, no może być piękna, może być też tragiczna, może być smutna, może być przeróżna, ale już te, to życie tak się nie oddaje jak dla dziecka.
Jaka jest recepta na dobry związek?
Proszę panią, e, charaktery.
Charakter, charakter człowieka. Jeżeli są charaktery e, podobne do siebie, do tego to będą długo żyć. Natomiast jeden jest nerwowy, a drugi tego, to proszę panią, ten nerwowy go zamęczy. Drugą osobę. Nerwowy, bo to wszystko, co powie, czy odpowie, czy coś innego, tego to awanturniczy. A jeszcze jak do tego wódka, no to proszę panią, to już koniec. To nie ma, nie ma małżeństwa. Po to się bierze ślub, żeby razem nawzajem, proszę panią, roz, słuchały i robiły ta, pewien cel. Bo jak jeżeli pani będzie co innego robiła, a mąż będzie co innego robił, no to to się roz... po jakimś czasie jedno drugie zlekceważy i robi swoje i to małżeństwo się rozchodzi.
No, do miłości musi być jeszcze do, takie partnerstwo, jakieś przyjaźń, <clears throat> szacunek. To wtedy ta miłość jest trwała. A ten, nieraz się ludzie dziwią, że tak się kochali i po roku się rozeszli, bo oni się tylko fizycznie kochali. Nie było tego partnerstwa, nie było tego zrozumienia.
Najpierw musi być przyjaźń przede wszystkim, no i wspieranie się, wspieranie się.
Może żeby nie popełnili tego błędu, który ja popełniłam, bo ja popełniłam błąd, wychodząc za mąż nieodpowied- za nieodpowiednią osobę, za nieodpowiedzialną osobę. Dlatego ja sama wychowywałam te dzieci, było mi ciężko z niektórym nieodpowiedzialna. Może nie tyle zły, ile nieodpowiedzialny, kompletnie nieodpowiedzialny człowiek. Bardzo, bardzo ważne, żeby zadawały się z ludźmi odpowiedzialnymi i zwracały uwagę na to, bo to wszystko później, no, czy przyjaciół, czy nie, wszystko patrzeć, kto jest obok. Kto jest obok. Czy to koleżanka, czy kolega, czy, czy narzeczony, kto, kto jest obok.
A jak się pokłóci w związku, to jak się pogodzić dobrze?
Proszę panią, to jest naj, najlepsza to miłość w łóżku. Najlepsza miłość w łóżku. Pokłócisz, jeden dzień się nie rozmawiasz tego, ale przychodzi wieczór, kładziesz się spać tego, to proszę panią, wszystko się załatwia. Mhm. Przez to miłość. Miłość to przez łóżko. Proszę panią.
Mm.
Tak.
No przede wszystkim, proszę panią, rozumieć się wspólnie, nie starać się na siłę przekonywać do swoich danych. Po prostu, jeżeli są jakieś dyskusje niepotrzebne, żeby i obie strony przestały przy swoich racjach.
Po prostu na siebie nie udowadniać komuś, że ktoś nie ma racji. No jest dużo w tym, proszę panią, proszę panią, żeby było no, wspólnego zaufania do siebie. To jest bardzo ważne, proszę panią. Wspólne zaufanie, bo są rzeczy w życiu, które są niewybaczalne według mnie. A się zdarzają. A się zdarzają takie rzeczy.
Czym jest ból po stracie ukochanej osoby?
Ja niestety z żoną się rozszedłem, ale byłem do, do ostatniej chwili, dopóki ona żyła, byliśmy w dobrych relacjach byliśmy. I później poznałem kobietę, którą poznałem, kiedy ona miała trzy lata, a ja miałem dziewięć. I się nie widzieliśmy czterdzieści lat. I ją spotkałem na cmentarzu przypadkowo. Żeśmy nawiązali są pewne relacje stopniowo. I ja z nią byłem dziesięć lat. I doszedłem do wniosku, <clears throat> że tylu ludzi w życiu poznałem, tyle charakterów, ale tak przyzwoitego człowieka, jakim ona była, to naprawdę nigdy nie spotkałem, bym nie wiedział, że ją na to stać, na tą delikatność, na grzeczność, na uczucie pod każdym względem. Pod każdym względem. Przez dziesięć lat ani razu się na mnie źle nie spojrzała, ani razu mi nie powiedziała przykrego słowa. Kiedy do niej przychodziłem, zawsze widziałem uśmiech na twarzy. Nie słyszałem przez dziesięć lat, żeby ona o kimś źle się wyraziła. Absolutnie. Tak, no. Także bardzo przeżyłem jej śmierć. To już jest cztery i pół roku. Nie ma dnia, żebym pół dnia o niej nie myślał. Takim szlachetnym człowiekiem była. Pod każdym względem.
Ja lubię być z jakąś osobą serdeczną, miłą i tak mnie wspiera ta osoba. I tak mi się przydarzyło, bo ja dwukrotnie po śmierci tego pierwszego, mimo że on mnie tak kochał, nastąpiła śmierć, bardzo przeżyłam to. No ale później wyjechałam do sanatorium, no i poznałam drugiego pana, tym razem był z Krakowa. No i mnie tak zafascynował i miejscowość Kraków, bo byłam pewna, że na pewno mnie zaprosi. No i tak się stało, że by, była wymiana Kraków-Warszawa, Kraków-Warszawa i dzięki niemu bardzo dużo zwiedziłam. Kraków bardzo dobrze znam przez jego obecność. No, no to, no i kochaliśmy się bardzo też. No ale później też zmarł. I tak się życie potoczyło, że jestem od tamtej pory sama. Mieszkam sama i brakuje mi jakiejś osoby życzliwej.
Jestem teraz smutna, bo tak, córka mnie zmarła w piętnastym roku, mąż w siedemnastym, ja zostałam sama. Także nie mam bliskich osób, nie mam rodzeństwa, tylko kuzynów.
No, żeby jako takie zdrowie było, bo tak jak ja mówię, miałam pięć kręgów złamanych szyjnych. Nerwice, no i tak trochę się uspokoiłam, ale samotność, no to, to jest nie do opisania, proszę pani. Nie, nie, nie życzę nawet wrogowi to przeżywać, co ja przeżywam. Pochowałam najpierw córkę, potem męża i to w takich cierpieniach, bo rak to wiadomo.
Właśnie teraz będę miała piątego grudnia rocznicę, kiedy Michał dos-, miał udar, czterdzieści siedem lat miał, mój Michał. To mój syn, najstarszy, a miałam, tak jak mówię, troje dzieci. Mam jeszcze córkę i syna i w sumie pięcioro wnuków, czyli dwoje z, od syna, który nie żyje i, i, i reszta tym. Oni są dla mnie najważniejsi. Kocham ich bardzo i są dla mnie całym światem. Życie miałam ogromnie y, takie, Boże, trudno powiedzieć, urozmaicone, różnorodne, bo miałam śluby, pogrzeby, chrzciny, wesela, wszystko miałam tak, bo Michał mój, o którym opowiadałam, był z bliźniąt. Urodził się w siódmym miesiącu, miał kilo czterdzieści, jeszcze Ania kilo sześćdziesiąt, która żyła dwadzieścia pięć dni. Jego siostra bliźniaczka, ta, która, ten, który w tym roku właśnie, właśnie odszedł. Więc ten ból wtedy, wtedy dla mnie, stracąc dziecko dwudziestopięciodniowe, a jeszcze drugie było w szpitalu, był nie do opisania. Był nie do opisania. Później miałam drugi wielki ból nie do opisania. Mój wnuczek urodził się z połową serduszka, żył pół roku. I sepsa. Wszystko się udało, była sepsa. Więc najgorsze dla mnie w życiu to były właśnie te dni. Myślałam, że jeszcze gorszego nie będę miała, a miałam Mich- śmierć i pogrzeb Michała, mojego syna czterdziestosiedmioletniego, który był teraz w maju. Kiedy dzieci były jeszcze, jeszcze no małe, rozeszłam się z mężem. Byłam sama przez jakiś okres czasu i wydawało mi się to wtedy takie trudne, być samej. A dzisiaj po latach, jak na to patrzę, po tych tragediach, które przeżyłam, to była pestka w porównaniu do tego, co przeżyłam przez ostatnie właśnie te pół roku, kiedy codziennie stałam nad tym moim Michałem, który nie wiem, czy mnie słyszał, miał otwarte oczy pół roku i czuł ból, bo, bo widać było po jego twarzy, ale nikt nie umiał powiedzieć. Zresztą nie rokowało też nadziei na, na przyszłość, więc ja z tą świadomością codziennie żyłam pół roku, chodząc tam nad, no a później już całe te wszystkie formalności, które trzeba niestety załatwić. Więc w porównaniu do tego wszystkiego to wszystko inne nie miało żadnego znaczenia. Wszystko inne po prostu nie miało żadnego znaczenia, jeśli już taka tragedia człowieka spotka.
Dwa miesiące temu żona mnie zmarła. I to mnie roz, rozerwało całkowicie, także ja o, o, o niczym nie myślę.
Ja, ja nie mogę rozmawiać na ten temat z mamą. Żyliśmy sześćdziesiąt cztery lata w pięknym, pięknym stylu tego. Jak wszędzie w małżeństwach. Są, czasami są ostre rzeczy. Z nami nie było, ze mną nie było, z żoną. Była bardzo łagodna i bardzo dobry człowiek. I to mnie załamało.
Pan mieszka sam?
Ja mieszkam sam. Mam córkę, ale córka mieszka gdzie indziej. Ja mieszkam sam. Nie mam z kim rozmawiać. Nie mam nikogo wszędzie. Tu gdzie w pracy, to jeszcze w pracy to się to, tego. Ale zachodzę do domu i w domu cisza. Włączam radio, telewizję, włączam. To ile to można oglądać, ile to. A resztę. I spodziewam, i, i wydaje mi się, że zaraz przyjdzie, że zaraz przyjdzie żona. Tego, a to cicho. To jest, to jest naprawdę, to jest naprawdę nie do pomyślenia, żeby być samym po takim czasie i nie ma z kim rozmawiać.